Cześć wszystkim, to Zuzanna gra MSP i będę nagrywać mega prezenty. I Julia mi dała jakieś 4.
Albo z 5.
I bardzo dziękuję, bo ona mi dała najwięcej. Tylko napiszę. Okay. A to jest jeden z niej prezentów, to jest ta sukienka. O mój Boże, ile ty mi dałaś. Okej. Diana 10 od niej. Uuu, Ribbon Sandals. Ona się śmieje ze mnie, jak to powiedziałam.
No nie moja wina, że
Tą taką bluzkę. Okej.
ode mnie też.
Uuu, ja właśnie szukałam te włosy wszędzie. Okay. Uuu, to jest też ładne. Może zmienię animację, żeby wszyscy widzieli. No.
I może ubierz spodnie.
<laughs> No wiem.
<laughs>
Uuu! O, to chyba... Ej, niech to. Niech cię. Okej. O, jeszcze te włosy potrzebuję. O.
A nie masz tyle pieniędzy, żeby ich kupić?
Mam. No to kupię, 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 kupię.
Kup je!
Proszę. Okej. Teraz robię look.
Oczywiście z nowych rzeczy zrób.
Co?
Nowych rzeczy zrób.
O, te.
Czemu ja się w ogóle nie przywitałam?
No właśnie.
Cześć! <laughs> Cześć znowu. Ej, no, ubierz się w nowe rzeczy.
No wiem. Ubrałam go.
Poczekaj. Tą sukienkę dostałaś?
No.
Ale ładna. Chcesz?
No.
A te różowe kucyki?
Okej.
Ładne.
Okay. 43. A! Dziękuję. No. Proszę. Już. Wysyłam do...
Masz włosy już?
Co?
Masz te włosy? Kupiłaś już te?
Tak. A teraz założę te ubrania, które mi dałaś. O, gdzie one są?
Prawie wszystkie. Nie wiem.
Gdzie one są?
Nie wiem. Zapytaj się twojej szafy.
Nie, to nie te. O mój Boże, ja nie lubię mieć tyle rzeczy. No lubię, ale nie lubię, lubię, ale lubię, lubię. Tutaj są te, co nawet...
Nie lubię, ale lubię, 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 ale nie lubię, lubię, lubię.
No właśnie.
<laughs> Okej? Ej, twój zwierzak śmierdzi.
Ale przecież nie. To bo... Nie fair. Kurczę.
To czemu go nie umyłaś?
Umyłam go!
To daj mu jeść.
Nie chce mi się.
Idzie, ona nie zaniedbuje zwierzaka.
Kto mi dał tą spódnicę? Ktoś mi dał tą spódnicę?
Ja nie dawałam. Nie wiem, ja nie dawałam <laughs> żadnej spódnicy. Chociaż tego nie pamiętam, ale nie, nie dawałam.
Odzywałaś się, nie dawałaś?
Nie, spódnicy nie.
No ale...
Dam sukienkę, bluzkę i włosy.
Okej. Okej, dobra, wierzę. Dobra. Czy ktoś inny mi wysłał? Dobra, teraz mam wysłać tym, którzy mi dali.
A pamiętasz, kto ci dał?
No.
Napisała ci?
Nie, ale mi pokazało, kto mi dał. Okej.
A, okej. A no tak, no okej, już wiem. Możesz wpisać otrzymane, no tak.
O mój Boże. Okej. Co mam dać chłopakowi?
O Boże, a co on ci dał?
Czapkę. Czapkę na imprezę.
To wiesz co, daj mu coś może z listy, jak nie ma nic z listy, to po prostu mu daj też jakąś czapkę czy coś takiego.
Okej.
Chłopaczek.
On nawet to nie mój kolega, on mi tylko dał.
No tak też można. Bo jest twoim fanem.
Yeah!
Twoim księciem.
Oh God, okej. Co mógł...
No będę się śmiać ze twoim księciem.
Och, cicho, ja już mam księcia. Dobra, proszę bardzo. Pozdrawiam wszystkich, którzy mi dali prezenty.
Ej, będzie musiał ci daleko jeździć.
Och, cicho bądź.
Się z spotkać. Ej, aż do Walii. <laughs> Czyli do Anglii.
Dam ci ładny prezent.
Mi dasz?
No.
Jej!
Ale jeżeli nie chcesz, to okej.
Nie, nie, daj, daj, daj lepiej.
O nie, ty nie jesteś VIP-em, matko, mam większość VIP-ów. O, no właśnie, pamiętam tam. Nawet.
Ale sobie zaraz będę robiła VIPa, więc no.
No to możesz pierwszy zrobić VIP?
No już, tylko dokończę schody, które namaluję na francuski.
No, ale ja ci dam coś VIP-ego ładnego.
Okay. A tamte cukiereczki, co ci da dużo prezentów, to ona jest VIP-em?
Nie.
Aha, czyli nie możesz jej dać VIP-a.
Ale chyba była.
Aha. Szkoda, że teraz nie jest.
Była, nie? Bo ona ma na włosy takie diamentowe. Okej, sprawdzę. Sprawdzę jej profilu.
Gdzie mam mój telefon? Okej.
No była VIP, ma brązowy. Była chyba na tydzień, a ja byłam 70. BUM! Przepraszam.
Ej, byłam na ponad 90.
Chodź.
Ej, jaki mam sobie kupić na tydzień, czy na ile?
A z telefonem?
Mhm.
Ty go możesz na tydzień. Z telefonem.
W Polsce mogę na pewno nawet na miesiąc.
No wiem, no to jest głupio.
Okej.
Przepraszam wszystkich, którzy... Okej. Dobra, tylko sprawdzę. Okay. Matko, to jest jak wczoraj.
Teraz.
To po prostu jest odcinek taki... Szkoła. To wszystko szkoła. Tak mi jest niedobre.
Czemu?
Szkoła jest niedobra. Okej, mama chyba mi wejdzie. Okej, jeżeli zatrzymam, to moja mama tu jest. Bo nie chcę sobie kupić, ale tyle, ale one tak kosztują dużo. Ale tak są słodkie. Okej, nie wchodzi jeszcze?
Co robisz?
Ehe. Nie wiem, próbuję...
Na MSP? Nie wiesz?
Nie! O kurczę. Muszę odświeżyć stronę, za chwilę przyjdę. Wróciłam, tylko musiałam odświeżyć stronę, a to było, zajęłoby długo. Patrzcie. Kocham się. Okej, muszę pozdrowić tych, którzy mi dali prezenty.
Na odcinku. <laughs>
Okej. Cukierki fajne 04.
Mnie?
Cicho, będzie twoja kolej. Diana $10.
Czyli ja.
Koks.
Zapraszać mnie do znajomych. No i prezenty jak dacie, to też będzie fajnie. I grafy też. <laughs> Przyjmuję wszystko.
Okej, dam wszystkim grafy, którzy mi wysłali. To chyba tyle.
Miałeś dać prezenty.
Co?
Miałeś dać prezenty.
Co?
Miałeś dać prezenty.
Okej. Co?
Miałeś dać im prezenty.
No dałam, dałam, a ci dam, kiedy sobie kupisz VIPa. VIPowy strój. Masz mi dać pozdro.
Kurde, tylko nie, właśnie nie mogę, nie wiem czemu.
Ale co?
No właśnie kupić.
Co sobie kupisz? Jak, na ile?
Na tydzień.
Ale jaki?
Ten normalny.
A, dostałeś tylko 10 diaksów.
Wiem. Nie dam pozdro.
No! A nie możesz być na przykład
Nie, bo babcia mnie zabije.
Elit? Nie, nikt nie zabija, bo nikomu nie mówię.
Ale jak się skapnie, nie wiem jak, ale...
Ale słuchaj, ale to twój telefon, tak?
Nie, to mojej babci.
Okej, no to super.
Bo ja nic nie mam na koncie.
Jak chcesz?
Nie, nie robię.
Może Elit, no nie wiem, Julia. O mój Boże, ten... Może mi ktoś powiedzieć, jak to pójdzie, jak robię brak? Wcale nie idzie brak.
Nie robię, bo moja babcia mnie zabije, jak jej zrobię.
Mhm, zabiję swoją wnuczkę.
Ehe.
No to... Dlaczego nie mogę? O! Dwa.
Dobra, nie robię, bo babcia będzie na mnie krzyczeć. Dobra, daj coś nie VIP. Albo nie, kup mi coś z listy. Mam coś w liście.
Poniżej 300. Albo 300.
Co? Nic takiego nie mam. Nie. 300.
Co ty jesz? O mój Boże, nie mogę.
Kup mi tą bluzkę za 450. Albo nie, te buty, no. Daj mi coś nie VIP.
Dobra.
I grafa.
Masz grafa.
Dziękuję. I teraz prezencik.
Ja nie wiem w ogóle, co ci mam dać.
To nie dla VIP. Włosy. Coś. Włosy chcę.
Ja mam coś lepszego.
Ale musi być ubranie.
Tak wiem. Czekaj, ubranie?
Mhm.
Dobra, dobrze, okej.
Ale nie chcę szalika.
Szalika?
Nie chcę.
Aha, okej. Mam coś lepszego. Czekaj, sprawdzę, czy to masz.
Mam to?
Tylko sprawdzę. Czy tylko poszukam sobie, czy to masz? Czy...
A możesz powiedzieć, bo ja wiem, czy mam coś, czy nie mam. A ty jeszcze cały czas nagrywasz to? Ten odcinek?
No.
A, okej. <laughs> Ja tylko się pytam, by the way.
<laughs>
Nie, nie, nie bajcie się.
Mam dla ciebie włosy, ale chcesz proste czy kręcące?
Obojętnie.
Ala kręcące?
Obojętnie, ja wiem.
Okej, daję! Ma. Okej, muszę już kończyć, bo za chwilę tak mi wyłączy się odcinek, ten nudny odcinek.
Wszystko jest, wiesz.
No to papatki!